Polskie Radio Białystok.
No, jesteśmy tutaj przy takim bardzo fajnym produkcie bezglutenowym. W zasadzie to tak pod siebie zaczęłam robić i pod swoich najbliższych. Tam mamy troszkę kłopotów takich właśnie, że musieliśmy przejść na tą dietę. No i tutaj powstał taki tatar, którego składniki którego są tak, pomidory suszone, takie z oleju, seler splanszowany, uprażona kasza jaglana, no i troszeczkę dodajemy do tego sosu sojowego. O. Wymieszamy to wszystko razem. Tu już troszeczkę soli jest i troszeczkę pieprzu, bo tatar musi być pieprzny. Zobaczcie, zaraz zmieniał kolorek, taki bardziej tatarkowy. Robi się to bardzo szybko. Jak robimy kilka produktów na bazie mąki, kaszy jaglanej, to możemy większą ilość sparzyć tej kaszy, tak żeby później nie rozdrabniać się. O, no i już prawie nasz tatarek gotowy. Można też na to cebulkę położyć krojoną, można też ogóreczka, żeby nam przypominało bardziej. No i cóż, dochodzimy do momentu degustacji. O, piękny chlebek. Chlebek też musi być bezglutenowy dla osób, które nie jedzą glutenu. Może być to jajko przekrojone na pół, gotowane. No i cóż, próbujemy. Jak zawsze, pyszny, zdrowy przede wszystkim i nieuczulający. Smacznego. Dobre.
Polskie Radio Białystok.